Pamiętacie Państwo niedawny kwik oburzenia endeckich czubów, że zły Trump zabił dobrego Persa i że złe USA strąciły ukraińskiego Boeinga, by zwalić winę na dobry Iran? Pamiętacie YouTube'owe popisy naszych kato na zioli i te ich krzykliwe tytuły, że Izrael przestanie istnieć w pół godziny, gdy tylko USA podniosą rękę na Iran, że Iran to taki wielki przyjaciel Polski, że taki niewinny, fajowy i super. Prawicowe matoły, to nie USA, a Iran bandycko zabił 176 niewinnych osób. Przez pomyłkę wystrzeliły bidule rakietę w cywilny samolot i przez pomyłkę nie udało im się trafić ani jednego Amerykanina podczas zapowiadanej straszliwej zemsty. Za to udało zadeptać na śmierć ponad 50 swoich podczas religijnego amoku. Takie patałachy to startować mogą sobie do Libanu, a nie Izraela. Izrael zrobiłby z nimi to samo, co w 67 z Arabami podczas wojny sześciodniowej, gdy uzbrojona przez Moskwę koalicja Egipt, Syria, Jordania i Irak, wspierana jeszcze dodatkowo przez Kuwejt, Sudan, Tunezję i Maroko, chciała, jak to buńczucznie zapowiadała, całkowicie unicestwić państwo Izrael. Zmieciemy go z mapy, wprawimy świat w zdumienie, chojraczyły kozopasy. I rzeczywiście wprawiły. Wielka muzułmańska koalicja rozjechana została w tydzień przez malutki Izrael, położone w paskudnym punkcie ziemi, otoczone przez 150 milionów Arabów, państewko wielkości województwa podlaskiego, z wówczas niespełna 3 milionami mieszkańców. 8 islamskich cwaniaków napadło na jednego małego niewiernego, a ten zlał ich i ośmieszył. Izrael do dziś stoi niezłomnie na straży Europy i jej judeo-chrześcijańskiej kultury. Broni dzielnie naszej zachodniej cywilizacji, naszego świata i chwała mu za to. Trzyma za ryj całą arabską beczkę prochu, tych ciągle zagrażających pokojowi religijnych szaleńców. Brawo Izrael, nie daj się zniszczyć muslimskiej hordzie. A ty, suwerenie, czy jak ci tam, historii się doucz, ale tej prawdziwej, nie tej szmalcowanej z TV Republika, Zagraj Prawicowo, czy innego niezależnego Lublina, z autorytetami typu Kurek i Michalkiewicz. Już raz cię, chłopcze, prosiliśmy, zostaw w spokoju trudne, poważne tematy, bo ich po prostu nie rozumiesz, a swoimi kłamstwami mącisz tylko młodym ludziom w głowach i potem gotów wyrosną na takich jak ty. Baw się dalej w szczucie na Żydów i szmalcownictwo, a geopolitykę zostaw mądrzejszym. Po co ci znowu się kompromitować?